Wkrótce druga tura wyborów prezydenckich. Wybierasz się?
Oczywiście wybieram się, chociaż nie będzie wcale to takie proste, ponieważ ja i mój brat i cały Kwiat Jabłoni gramy wtedy dla Polonii w Hamburgu. Jesteśmy na naszej europejskiej trasie, ale już większość zespołu, ja myślę, że lada moment zmienię możliwość swoją na taką, żebym mogła głosować z Polonią za granicą, bo nie wyobrażam sobie na te wybory nie pójść.
Jakiego ty chcesz mieć prezydenta?
Wystarczy. Nie wiem, czuję, że zaraz jak powiem, to się pogubię, że coś... Nie, już wystarczy. <laughs>
Ale rozumiem, że ważne jest dla ciebie, kto będzie tym prezydentem.
Oczywiście, jest dla mnie ogromnie ważne, kto będzie prezydentem. No dobra, no ci odpowiem. <laughs> Prezydent oczywiście powinien cenić altruistyczne postawy. To powinien być prezydent, który świetnie się prezentuje, który dobrze mówi po angielsku. No przede wszystkim ma funkcję reprezentacyjną, ale też taki, który chce się dogadywać, który nie wetuje wszystkiego. Oczywiście mam swojego kandydata. Myślę, że się wszyscy domyślają jakiego, po tym, co ja z Jackiem, o czym mówimy od lat. Ale to już na razie po prostu powiem tyle, idźcie na wybory, bo bardzo warto. Szkoda nie korzystać z tej możliwości celebrowania wolności, a mieliśmy w historii Polski bardzo mało tej wolności, więc korzystajmy z tego.